Hejka, dzień dobry, witam Was z rana. Właśnie jestem po porannym biegu i zaczynam dzień, a Wy dzisiaj spędzicie go razem ze mną. I sznurkiem oczywiście. To co? Zaczynamy! Dzisiaj na śniadanie będę robiła placki dyniowe. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego robię w lutym placki dyniowe, to dlatego, że miałam zamrożone puree z dyni do wczorajszych muffinek, które mi swoją drogą nie wyszły i muszę teraz wykorzystać je do końca, więc z tego puree zrobię placki i będzie takie śniadanie na słodko. Ten przepis w ogóle jest na większą ilość placków, więc prawdopodobnie wyjdzie na śniadanie dla mnie, dla Patryka i być może zostanie jeszcze na śniadanie na jutro. Zaraz zobaczymy, ile sztuk z tego wyjdzie. Ciasto jest mega gęste, chyba dodam jeszcze wody. Jestem już taka głodna, <laughs> jak zawsze po biegu. Szybko jem i zaraz będę się zbierać na jogę, dlatego znów jestem w stroju sportowym, bo we wtorki zawsze mam jogę, więc dzisiaj udało mi się wcisnąć jeszcze bieganie przed. Więc jadę do Magdy, a potem zaczynam pracę. Do placuszków jeszcze tuż przed smażeniem dodałam cynamon i kardamon, bo stwierdziłam, że coś jakoś nie ma przypraw i może lepiej jak to przyprawię przed. I na wierzch dałam skyr, żeby troszkę podbić białko. Do tego konfitura malinowa mojej mamy, która jest najlepszą konfiturą, jaką kiedykolwiek mogliście jeść. To znaczy moja mama mówi, no to galaretka malinowa, więc to bardziej galaretka, konfitura ma w osobnych słoikach, ale dla mnie to jest konfitura i jest przepyszna. Moja mama to mistrz, jeśli chodzi o przetwory.
Więc troszkę więcej białka, troszkę więcej słodyczy i śniadanie idealne po biegu. No dobra, i jestem już po jodze. Przysięgam Wam, że gdybym nie chodziła do Magdy 2 razy w tygodniu, to bym była takim drewniakiem, że masakra. Przy mojej ilości treningów w ciągu tygodnia ta joga jest po prostu wybawieniem. Oczywiście czasami się rozciągam, też sama joguję w domu. Teraz mam takie wyzwanie, że codziennie wieczorem robię sobie bardzo krótką jogę, no ale to nie jest to samo, gdy masz nauczyciela, on ci powie, jak wejść głębiej w pozycję, jak coś zrobić, przyciśnie cię bardziej, więc zawsze po tej jodze z Magdą jestem bardziej rozciągnięta, jestem mega elastyczna, po prostu jest mi luźniej. Czuję, że nie jestem taka spięta w całym ciele, więc bardzo mi to pomaga. A jeśli byście chcieli też poćwiczyć z Magdą, to przypominam, że na kanale jest trening z Magdą, joga dla początkujących i nie tylko. Ostatnio go wrzuciłam, więc możecie go zobaczyć. Postaram się go dodać w kartach, jeśli nie zapomnę, a jak zapomnę, to po prostu wejdźcie na główny profil, na mój kanał i tam na pewno go znajdziecie. Jadę do domu i czas działać dalej, nie ma co się obijać. Hej, Sznurcio. Właśnie zabieram się do robienia sobie kawy i muszę dosmażyć resztę placków, bo nie zdążyłam przed jogą zrobić wszystkich. Wyszło ich mnóstwo. Tu jest część, część zjadłam i część jeszcze będzie się zaraz smażyć, więc myślę, że to będzie też śniadanie na jutro. Ale w sumie spoko, muszę zacząć częściej tak gotować na 2 dni, bo cały czas sobie to obiecuję, a jakoś nie udaje mi się do tej pory tego zrobić. My kombinujemy nad rzeczami do nowego studia. Dzisiaj będziemy tam jechać, więc Wam wszystko pokażę. A Sznurek, jak widać, pracuje razem z nami. Jego wkład jest niezastąpiony. No tak, mówię o tobie. Niezastąpiony jesteś w wybieraniu wykładziny. I w kimę znowu. No dobra, kawa kawą, ale czas zacząć działać. Dzisiaj muszę nagrać rolkę z przepisem na muffinki. Wczoraj w ogóle nagrywałam przepis na muffinki i kompletnie mi to nie wyszło, gdzie wydawało mi się, że przepis jest w miarę taki sprawdzony i dobry, ale no kompletnie nie wyszły, były niesłodkie i smakowały jak nic, więc dzisiaj próbuję z trochę innym podejściem, ale jest tak ciemno, że muszę właśnie odpalić lampę i zacząć działać.
Powiem Wam szczerze, że bardzo lubię robić rolki i te z przepisami, i te sportowe, mimo tego, że zajmuje to trochę czasu, dużo więcej niż się wydaje, to sprawia mi to przyjemność. W sumie to jest podobna rzecz jak TikToki, ale TikToki jakoś zawsze mi bardziej opornie szły, a te rolki wydają mi się takie naturalne na tym moim Instagramie i fajnie mi to w miarę wychodzi, więc cieszę się. Dzisiaj właśnie będę robiła muffinki z odżywką białkową i to też będzie moje takie drugie śniadanie. Lecę. Dobra, muffiny są już w piekarniku, więc muszę ogarnąć kuchnię, czyli co tutaj powstało. I będę szykować chyba już obiad, bo potem mamy jechać do studia i boję się, że nie będzie czasu i będę chodzić głodna. Więc dzisiaj zrobię tofu bowl. Tak, zrobię tofu bowl. Tofu słodkie chili z ryżem, z dużą ilością warzyw. Będzie pysznie, a zanim to, to zjem sobie jeszcze jabłko, bo mam ostatnio taką fazę na jabłka, że masakra, bo jestem już głodna troszkę. Dobra, zacznę od przygotowania ryżu. Mam jeden zwykły, a jeden znalazłam gdzieś w swojej spiżarni, który kupiłam milion lat temu i jeszcze go nie użyłam. Ryż po tajsku. To jest w ogóle gotowy ryż, który się podsmaża na patelni albo w mikrofali. Zobaczymy, jak to będzie działać. Mam tofu już marynowane w słodkim chili, więc je pokroję, podsmażę na patelni i dodam dużo warzyw. Lecimy.
No dobra, obiad zrobiony, jak już pewnie mogliście zauważyć, jeśli to nie wasz pierwszy film ze mną, to strasznie lubię takie bowle, wrzucam ryż, wrzucam dużo warzyw, daję jakiś fajny sos i mam super fajny, wartościowy posiłek i dość szybko się je robi, więc to jest duży plus. Miałam na drugie śniadanie zjeść muffinki, ale najpierw zjem już obiad, potem dopiero muffinki będą na deser, a wyszły super. Patryk właśnie przyniósł z paczkomatu moje nowe cacko. Zobaczcie na to, to jest nowy statyw, w którym będę nagrywać dużo rzeczy telefonem, który się obraca za mną i zaraz wam to pokażę. Nie wiem, dlaczego dzisiejszy vlog cały dzieje się w kuchni, ale może takie jest moje życie i dzisiaj po prostu mam cały wtorek w kuchni. Nieważne, ale chcę wam to pokazać, bo jest mega czad. I idę w prawo, i na dół, i do góry, i tutaj do nitki, i daję nitce. Szybka, o, ups, patrz. Tu. Hop. I idę tu do sznurka i dam sznurkowi. I teraz idę znów do góry i przejdę tu i zrobię tak. No dobra, słuchajcie, dotarliśmy do nowego studia. Jeśli nie wiecie, to zmieniamy studio nagraniowe, bo w poprzednim dostaliśmy wypowiedzenie, bo burzą budynek. Nie zdawaliśmy sobie z tego sprawy, w ogóle nas to zaskoczyło, potem nie mogliśmy znaleźć studia, to tak w mega krótkim, mega krótkim skrócie, to źle brzmi, ale wiecie, o co mi chodzi. Ale w końcu znaleźliśmy, więc to nasze nowe studio, zaraz wam pokażę. Studio jest podobnych rozmiarów co poprzednie, tak naprawdę praktycznie takie samo. Całe białe na razie, będzie się tutaj dużo działo. Ta podłoga nie będzie taka. Tutaj mamy zamiar położyć najpierw taką wyściółkę, żeby mnie stawy nie bolały w poskakaniu na kafelkach, a na nią linoleum, które będzie przypominało, no, z jednej strony drewno, a z drugiej strony chyba beton. Dlatego, że planujemy dwa różne kadry i będą to kadry inne niż w tamtym studiu treningowym. Jeden kadr będzie jasny, łagodny, jasne kolory i właśnie drewniana podłoga, w sensie linoleum a la drewno. A drugi kadr bardziej betonowy, szary, waleczny i motywujący do działania. Jaram się strasznie, remont zaczynamy tak naprawdę za kilka dni, więc teraz już musimy zamawiać wszystkie rzeczy, potem przyjadą moi teściowie i będziemy działać.
To chyba najprostsza kolacja, jaką można tylko zrobić, ale miałam strasznie znowu na to ochotę. Ostatnio też wpadłam na jakiś twaróg. To, co widzicie na kanapkach, nazywają u mnie w domu gzikiem, tylko że u mnie standardowo robi się to z twarogu, śmietany, sól, pieprz, dodaje się cebulkę, szczypiorek i tyle. Natomiast ja robię trochę bardziej uficioną wersję, czyli zamiast śmietany dodaję jogurt, zawsze to trochę kalorii i też jest trochę więcej białka. Takie kanapki są bardzo, bardzo syte, więc idealne właśnie też na wieczór, jeśli macie jakąś tendencję do podjadania. A ja od dzisiaj tak naprawdę przez następne 2-3 tygodnie będę trochę bardziej śledzić kalorie i makro, bo przygotowuję się do ważnych nagrań i muszę to wszystko sobie spiąć. Dlatego jestem na delikatnym deficycie i z tego powodu taka kolacja będzie idealna, żebym czuła się pełna i żebym po prostu czuła sytość aż do snu. Dobra, powoli będę się z Wami żegnać, bo sznurek już nie daje mi spokoju i trzeba go trochę wybawić przed snem. Posiłki widzieliście, dzisiaj były 4, śniadanie, obiad, potem deser i kolacja, ale zazwyczaj ta liczba posiłków u mnie w ciągu dnia jest naprawdę różna. Są dni, że jem 7-8 posiłków, są dni, że jem 3 posiłki, więc to wszystko zależy od dnia i danej aktywności w ciągu tego dnia. I mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, dajcie kciuka w górę i widzimy się już niedługo, już kończę, na kolejnym filmie. Pa!